Cześć, w drugim odcinku z serii z hardcora. Jest to odcinek troszeczkę informacyjny, a właściwie prawie całkowicie informacyjny. Więc tak, już przepaliłem wszystkie potrzebne itemy. Mamy tyle żelaza. Znowu. Tą zbroję. No, czemu to się przemienia? Zombie. I tak, o. Całą zbroję. I do tego tak, miecz, cały żelazny kilof, łopatka, żelazna siekiera i motykę. Zrobiłem jeszcze takie schodki. I tutaj jest podpórka, bo nie wiedziałem, co tu dać, a to wygląda dzięki temu bardziej realnie. Dobrze, co tu jeszcze powiedzieć? Wykopałem oczywiście to, ale to myślę, że poszerzę daleko jeszcze w tamtą stronę. Tak, i wtedy podzielę to, no nie wiem, coś wymyślę wtedy. Zrobię jakieś wyjście do góry, tam będzie może jakaś wieża. Czy gdzieś, nie wiem. Albo może nie wieża, tylko taki taras widokowy, tak ogrodzę płotkiem pewien. To zobaczę jeszcze. <clears throat> Bo żeby nie przesadzać z tym udoskonaleniem domku, bo to jest seria przecież hardcore. Farmy jeszcze tu zbudujemy. I takie tam. Ale to z czasem, póki co dom. I tak. <clears throat> Też będzie trzeba iść do kopalni. Szukać diamentów. Żeby zrobić portal do Netheru. No. I żeby z Netheru wziąć ten proszek. No ale to już mam nadzieję, że wiecie. No ciekawe, czy mi się uda zabić smoka. No to chyba tyle. Bo chciałem wam to pokazać, żebym mógł kontynuować. O, ale księżyc jest na tym teksturpaku. Tylko niestety strasznie obciąża mi komputer. Teraz ledwo dyszy chyba komputer. Słyszę, jak się nagrzewa. Haha, hop. To ten zombie czy jakiś na dworze? No ja chyba na dworze. Albo jeszcze raz wezmę go uderzę.
Nie, to nie ten, a myślałem. I zbuduję może... Wyrównam trochę tu teren, tu bardziej dam dirtu, tu... No zobaczę jeszcze. Postaram się tu wyrównać na farmy jakieś. Hodowla na przykład bym mógł w tej górze zrobić. Tu taka ścieżka byłaby. Tu, prosto tam. I tam byłyby hodowle, tam w dziurze, tam. Save'a wam udostępnię, jeśli przejdę. Jakoś tak zrobimy. Jak dam radę wygrać, jak nie, no to trudno. Nie mam żadnych kopii zapasowych i w ogóle. Dobra, to będzie koniec odcinka informacyjnego. No, wyrównam ten teren za chwileczkę. I to wszystko będzie. W przyszłym odcinku pewnie pobudujemy sobie coś. Właśnie, materiały w tym czasie pozbieram, bo trochę tu słabo u mnie z materiałami jest. No, to cześć. Trzymajcie się, cześć.